Uchodźmy. Cześć. A co w kawie Pokażę Wam coś. Zuzia nie mogła go całego włożyć. Oliwia ma wielką krzewotę. Lamość. Nie, Pan. Jedno łapość. LAMOROŻEC! Eee, nie! O tak, właśnie tak! Nie, nie, tak! LAMOROŻEC! Idziemy! Eee... Where, where jedziemy O, ma podłogi, ma podłogi! Wyjedziemy tutaj! Stój mi tak, bo ja mam lusterko! Oświecimy was tunelem! Jedziemy! Powiedzcie nam co to, to jest! Tam! Jak są światła to lepiej widać. O, e, w komentarzach pisujcie z ludzi odpowiedź na to pytanie. Co to jest za coś? Orlik! Orlik! Tam jest plac za zabaw przy Oliku. A tu żabka! Rozjechano żabkę. Której wam nie pokażę, ponieważ to jest tragiczne. Ja mówię o tej żabce. Tak, sklep żabka. Myślę, że chodzi o rozjechaną żabkę. Bo tu też jest. Ale nie pokażę, ponieważ to jest tragiczny widok. Dobra, kończymy. Kończymy. A pożegnaj mnie. Pożegnam cię. Pa.